Dzień dobry moi drodzy. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, ja nazywam się Katarzyna Jarząb i jestem dyplomowanym refleksologiem oraz nauczycielem w Modern Reflexology Academy Fryderyka Rossakowskiego Lloyda. Nasza szkoła prowadzi kursy oraz szkolenia właściwie już na całym świecie i cały czas poszerzamy ofertę tych szkoleń o różne terapie naturalne, które właśnie w sposób naturalny wspomagają zdrowie drugiej osoby. I dlatego postanowiliśmy rozpocząć cykl darmowych szkoleń na temat olejków eterycznych i właśnie ja będę miała przyjemność prowadzenia tych szkoleń. Zanim zacznę Wam opowiadać o olejkach eterycznych, to chciałabym tutaj Was poinformować i, i tak zaznaczyć i prosić, żebyście nie pytali, które olejki eteryczne są najlepsze, ponieważ nasza szkoła nie propaguje żadnej firmy olejkowej. Dlatego taka ogromna prośba, żebyście nie pytali o, o firmy. Jeżeli będziecie chcieli takie informacje uzyskać, no to już musicie sobie znaleźć to na własną rączkę i myślę, że nie będzie z tym problemu, bo, bo jak wiecie, na rynku jest wiele firm, naprawdę dobrych firm, które właśnie mają w swojej ofercie naturalne olejki eteryczne. Jedyne, co powinniście wiedzieć i na co powinniście zwrócić uwagę, to właśnie to, żeby to były olejki jak najbardziej naturalne, najlepiej w stu procentach naturalne. I, i to już będzie wystarczające. Nie mogą być to olejki rozcieńczane żadnymi innymi olejami, tylko najlepsze działanie mają te, które są właśnie w stu procentach naturalne. To ja myślę, że już tutaj sobie powolutku możemy zaczynać, więc dzisiaj będę chciała Wam opowiedzieć o trzech sposobach używania olejków eterycznych. Natomiast zanim o tym powiem, to, to tutaj zaczniemy może od tego, czym w ogóle są olejki eteryczne. Więc olejki eteryczne to są takie organiczne, lotne związki chemiczne o bardzo, bardzo intensywnym zapachu i bardzo mocnym działaniu. Moc działania olejków eterycznych jest zdecydowanie większa niż działanie na przykład ziół. I tutaj musicie o tym pamiętać, bo będzie to bardzo istotne w takich kwestiach bezpieczeństwa i używania ich. Olejki eteryczne pozyskiwane są najczęściej drogą destylacji.
różnych części rośliny, z kwiatów, owoców, łodyg, liści, korzeni, a nawet skory. I one mają taką mm, konsystencję oleistą, dlatego musicie pamiętać, że nie są, nie da się ich rozcieńczyć w wodzie. Jedyne, czym możecie rozcieńczać takie właśnie olejki, to są właśnie oleje najlepiej takiej dobrej jakości oraz alkohol etylowy czy wosk. Myślę, że to tyle takim tematem wstępu odnośnie olejków eterycznych. A teraz już sobie porozmawiamy o tych trzech sposobach ich stosowania. Coś przerwało i zatrzymało mi film, ale już wracam do Was z powrotem. Więc tak jak mówiłam, zaczniemy sobie tutaj wykład na temat trzech sposobów używania olejków eterycznych. Więc pierwszy z nich jest to sposób, ten chyba najbardziej znany, czyli aromatyczny. Najprościej jest po prostu sobie mm, wąchać olejki, otwierając buteleczkę i wdychając właśnie ich zapach. Oczywiście możecie też na przykład nakropić sobie jedną kroplę danego olejku eterycznego. Jeżeli jest to olejek gorący, to tutaj musimy pamiętać o rozcieńczeniu, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Rozetrzeć go wtedy w dłoniach i zrobić taki rodzaj kominku i przez jakąś minutkę wdychać sobie właśnie ten zapach. Tak? Najczęściej um, używamy zapachów rozweselających, czyli cytrusowych lub energetyzujących, takich jak mięta pieprzowa, bądź wyciszających jak lawenda i, i tutaj przez minutkę wdychania takiego olejku na pewno poczujecie się zdecydowanie lepiej. Um, najprostszym takim sposobem um, aromatycznym i korzystania z olejków eterycznych jest oczywiście dyfuzowanie ich. I tutaj właśnie to jest ważne, żebyście pamiętali, że musimy kupić dyfuzor, nie nawilżacz powietrza, tak? Te olejki muszą być dyfuzowane po to, żeby właśnie zostały rozbite na te malutkie, na malutkie cząsteczki i, i dzięki temu większa ilość osób będzie mogła korzystać sobie właśnie z ich działania. Pamiętajcie, że wybierając dyfuzor musicie pamiętać o tym, że powinien on posiadać ultradźwięki. To jest dosyć istotne w, przy wyborze dyfuzoru, więc pamiętajcie, dyfuzor, nie nawilżacz. I pamiętajcie też, że nie wkładamy olejków eterycznych do nebulizatorów. To, to, to wtedy tak nie działa i można sobie tylko zrobić krzywdę, więc pamiętamy, dyfuzor, nie nebulizator, nie nawilżacz powietrza. Jakie są korzyści, jeżeli chodzi o taki sposób aromatyczny korzystania z olejków eterycznych. Więc y, przede wszystkim, jeżeli patrzymy na stronę emocjonalną, to jak najbardziej olejki y, działają na nasze emocje, więc y, będę na pewno też o tym Wam opowiadać, y, ale pamiętajcie, że dyfuzowanie konkretnych olejków eterycznych będzie wpływały, będzie wpływało na nasze emocje. Kolejnym sposobem, kolejnym jakby takim oddziaływaniem aromatycznym jest oczywiście oczyszczanie powietrza i tak naprawdę mm, minimalizowanie takich skutków yy, zagrożeń sezonowych, tak? Czyli yy, usuwanie właśnie patogenów w powietrzu. Yy, I to będzie um, chyba takie, takie najważniejsze działanie. Ale także oczywiście musimy pamiętać o tym, że olejki eteryczne i ich dyfuzowanie wspomaga nasz układ oddechowy, poprawia nam oddech, ten oddech staje się taki głębszy. No i przede wszystkim tak samo właśnie wpływają na nasze, dyfuzowanie tych olejków wpływa na nasze emocje, energetyzuje, czasem wycisza, czasem poprawia nastrój, więc to są takie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o ten sposób aromatyczny. Kolejnym sposobem używania olejków eterycznych jest oczywiście sposób zewnętrzny, czyli nakładania na skórę. No i tutaj jest dosyć bardzo istotna rzecz, żebyście pamiętali, że olejki eteryczne są bardzo mocnymi substancjami i należy je rozcieńczać. Jeżeli używacie olejków eterycznych o wysokiej jakości, to pamiętajcie, że rozcieńczamy je również olejem bazowym o wysokiej jakości. Co to jest olej bazowy? Olej bazowy to jest właśnie na przykład olej z pestek awokado albo ze słodkich migdałów, ale może to też być właśnie oliwa z oliwek z, z pierwszego tłoczenia. I tutaj, jeżeli chodzi o stosowanie tych olejków eterycznych sposobem zewnętrznym, czyli poprzez nakładanie na skórę, to tutaj jest taka jedna prosta zasada, że mniej znaczy więcej. Czyli pamiętajcie o tym, że stosując te olejki, zaczynamy od małych proporcji, czyli najpierw bierzemy na przykład jedną kroplę danego olejku eterycznego i rozcieńczamy ją, załóżmy, w łyżce stołowej oleju bazowego. Jeżeli chodzi o stosowanie takich rozcieńczeń u dzieci, jest ono zdecydowanie mniejsze. I jeżeli chodzi o takie właśnie nakładanie u, u dziecka, to jest to właśnie jedna kropla na taką łyżkę oleju bazowego.
I ją można sobie stosować co cztery godziny. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o stosowanie olejków w ciągu dwudziestu czterech godzin, to u dzieci jest to od trzech do dwunastu kropel, tak? Czyli im starsze dziecko, tym, tym więcej tych kropel w ciągu dwudziestu czterech godzin możemy używać. Natomiast no, młodsze dzieciątko, to tutaj, to tutaj ta liczba tych kropelek jest zdecydowanie mniejsza. I pamiętajcie, jeżeli zdecydowalibyście się używać u noworodków czy u takich niemowlaczków olejki eteryczne, to jest to rozcieńczenie jednej kropli na pięćdziesiąt mililitrów oleju bazowego. To wtedy to, to jest naprawdę malutkie rozcieńczenie, ale, ale czyni cuda. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, to tutaj możemy używać jednorazowo od dwóch do czterech kropli na taką łyżkę oliwy, na przykład z oliwek czy, czy innego oleju bazowego. Jeżeli chodzi o takie rozcieńczenie, używanie olejków eterycznych w ciągu dwudziestu czterech godzin, to jest to od dwunastu do dwudziestu czterech kropel na dobę. Jak stosujemy je zewnętrznie? Jeżeli chodzi o olejki łagodne, to tutaj można na przykład punktowo zadziałać z takimi olejkami, na przykład użyć je na jakieś ugryzienia. Na przykład lawenda jest świetnym olejkiem eterycznym, która działa bardzo dobrze na wszelakie ugryzienia, czy na przykład rany i ona wtedy wspomaga proces właśnie gojenia się ran, czy na przykład oparzeń. To tutaj jak najbardziej można sobie bezpośrednio punktowo położyć takiej dobrej jakości olejek lawendowy. Natomiast jeżeli chodzi o inne olejki, to pamiętajcie o tym, żeby je dalej rozcieńczać i właśnie nakładać na takie miejscowe miejsca, te, miejscowe miejsca, <laughs> na takie miejsca właśnie punktowe, typu właśnie jakieś rany, jakieś wypryski, blizny, przebarwienia, to tutaj jak najbardziej możecie sobie stosować punktowo takie olejki. Oczywiście możecie je tak samo stosować w takich większych obszarach, na przykład kiedy stosujemy olejki o działaniu przeciwbólowym bądź przeciwzapalnym, to wtedy właśnie rozcieńczamy dwie, trzy krople, oczywiście u osoby dorosłej, na taką właśnie łyżeczkę bądź garstkę właśnie oleju bazowego i wcieramy wtedy w to miejsce, które, które właśnie boli, które, które nam dokucza. Olejki eteryczne można też wcierać w takie miejsca, gdzie mamy tak zwaną taką cienką skórę, czyli na przykład tutaj pod nadgarstkami, pod kolanami, tutaj z tyłu karku, gdzie mamy właśnie to takie wgłębienie, gdzie zaczyna się tak naprawdę nasz, nasz kręgosłup.
To tutaj te, to działanie będzie zdecydowanie szybsze, czy na przykład w takie miejsca pulsowe tutaj w skronie, jeżeli chcielibyśmy zadziałać na przykład przeciwbólowo na napięciowe bóle głowy, wtedy przez tą cieńszą skórkę szybciej one dostaną się do naszego organizmu i, i to działanie będzie zdecydowanie szybsze. Olejki eteryczne możecie też wcierać w takie specjalne miejsca i jeżeli jesteście refleksologami, to na pewno będziecie wiedzieć, czyli właśnie w refleksy. Dobrze jest właśnie wcierać um, konkretne olejki eteryczne w dane refleksy. Na pewno będę też o tym Wam troszeczkę opowiadać na innym wykładzie, jakie olejki, w które obszary stopy możecie wcierać, żeby, żeby poprawić stan swojego zdrowia i, i wesprzeć Wasz organizm. Um, Ja sobie tak tylko spojrzę, czy ja wszystko Wam powiedziałam na temat tego stosowania zewnętrznego. Aha, oczywiście też możecie działać tutaj zewnętrznie olejkami eterycznymi, taki, na taki sposób, że tak powiem, efekt estetyczny, tak? Czyli właśnie możecie sobie dodać taki olejek do kremu, do twarzy i właśnie taki krem z olejkami eterycznymi stosować przeciwzmarszczkowo, czy właśnie chcąc pozbyć się jakichś przebarwień, to tutaj, to tutaj jak najbardziej można w ten sposób stosować. Możecie też je stosować w kąpieli, więc pamiętajcie tylko, że olejki eteryczne nie rozcieńczają się w wodzie, już o tym dzisiaj mówiłam, więc kiedy chcecie sobie zrobić taką kąpiel z olejkami eterycznymi, to tutaj możecie albo sobie stworzyć właśnie sól taką do kąpieli, albo na przykład położyć kilka kropel na płyn do kąpieli, zamieszać go i wtedy dopiero w wodzie, w wodzie go rozpuścić. Oczywiście te olejki będą się na tej wodzie unosić, no ale do kąpieli nie stosujemy olejków gorących, więc tutaj raczej nie powinno być żadnych problemów z, z czym? Z jakimiś podrażnieniami czy, czy z problemami skórnymi. Patrzę jeszcze, czy wszystko Wam mówiłam. Aha, oczywiście możecie też stosować olejki eteryczne w momencie, kiedy są jakieś spięcia w ciele, tak? Czyli, yy, drogie panie, kiedy mamy właśnie jakieś yy, gorsze te nasze kobiece dni, to, to właśnie w taki dzień możecie sobie yy, rozcieńczyć chociażby olejek lawendowy, który działa rozkurczowo i wetrzeć sobie w podbrzusze, czy na przykład w momencie, kiedy są jakieś skurcze mięśni dla osób, które trenują, to właśnie olejek lawendowy czy olejek drzewa cedrowego będzie tutaj wielkim ukojeniem dla, dla Waszych mięśni, więc, więc w ten sposób zewnętrznie możecie sobie jeszcze podziałać olejkami eterycznymi. Pamiętajcie tylko, że żeby rozcieńczać, żeby rozcieńczać, żeby nie doszło do żadnych poparzeń, żeby nie doszło do żadnych nad, żadnej nadwrażliwości czy, czy wysypki. I ta zasada mniej znaczy więcej tutaj jest bardzo, bardzo istotna. I taka jeszcze jedna informacja, że właśnie takie rozcieńczenie olejków eterycznych przedłuża ich działanie, bo one wtedy po prostu tak szybko się nie, nie ulatniają i, i właśnie rozcieńczenie ich w oleju bazowym będzie, będzie zdecydowanie dłużej działało, na przykład na rozluźnienie mięśni, czy, czy działało przeciwbólowo. No dobrze, to tutaj mamy dwa sposoby już za sobą. Został trzeci sposób używania olejków eterycznych, czyli os-, sposób wewnętrzny. No i tutaj uwaga, tutaj już naprawdę musicie się rozeznać, które olejki eteryczne można stosować, stosować wewnętrznie. Jest niewiele firm takich, dlatego tutaj naprawdę musicie się rozeznać, chyba że będą to olejki, które będziecie robić sami na olejach jadalnych, to tutaj jak najbardziej wewnętrznie będziecie sobie mogli je stosować. Natomiast no, tutaj musicie zachować ostrożność i pamiętać, że żeby się dowiedzieć, czy dany olejek możecie wprowadzić do wewnątrz waszego organizmu. W jaki sposób możemy wprowadzać takie olejki eteryczne wewnętrznie? Najprostszy sposób to po prostu kupić sobie takie kapsułki, wege kapsułki. One są dosyć dos-, dostępne właściwie wszędzie do kupienia i tam wrzucacie sobie od jednej do czterech kropli olejku eterycznego i koniecznie uzupełniacie resztę kapsułki olejem jadalnym, żeby, żeby rozcieńczyć też ten olejek eteryczny. Wewnętrznie można też stosować olejki na przykład na szklance wody. Ja wiem, że pamiętacie to, co mówiłam, że olejki eteryczne nie rozpuszczają się w wodzie, natomiast jeżeli weźmiecie sobie szklankę i najpierw kroplę olejku rozprowadzicie po szklance, po, ym, pokręcicie nią tak, żeby ta kropla się rozeszła i zalejecie ciepłą wodą, to jak najbardziej też będzie miało to fajne, mm, fajne, fajne efekty. Najczęściej olejki, które się spożywa w ten sposób, to olejek na przykład z mięty pieprzowej albo jakieś olejki cytrusowe, które poprawiają nasze trawienie i oczyszczanie naszego organizmu. Więc tutaj, tutaj w ten sposób można sobie je spożywać. No i też fajnie zmieniają smak wody, więc, więc jeżeli tylko będziecie mieli takie olejki, to, to polecam spróbować. Ja czasem dodaję sobie też na przykład dziką pomarańczę do kawy i uwielbiam kawę właśnie z, z tym olejkiem. Pamiętajcie tylko, że woda nie powinna przekraczać pięćdziesięciu stopni, bo później te, te po prostu te olejki będą właściwie sześćdziesięciu odparowywać, więc, więc tutaj też ta temperatura wody jest dosyć istotna. Olejki eteryczne możecie też oczywiście stosować na oleju bazowym jadalnym, tak? Czyli można się zaopatrzyć na przykład, nie wiem, z olej z, z pestek z pestek dyni, czy olej lniany, oliwę z oliwek, co tam jeszcze mamy. No, myślę, że na pewno znacie dużo takich olejów, czy na przykład olej z czarnuszki. I tutaj dajemy na przykład jedną kroplę danego olejku i w ten sposób sobie spożywamy te olejki. Można też je spożywać na łyżeczce miodu, dodawać je do mleka, do koktajli, tak jak już wspomniałam, też do, do kawy, do soków. Oczywiście olejki eteryczne można też dodawać do posiłków. Tylko pamiętajcie, że jeżeli dodacie na przykład do gotującej, do gotującego się posiłku, no to gdzieś tam ten aromatyczny czynnik zostanie, natomiast one już wtedy stracą to swoje działanie. No i pamiętajcie, że one są zdecydowanie mocniejsze niż zioła, więc tutaj jedna kropla na przykład oregano do, do sosu pomidorowego to jest już naprawdę moc i, i, i nie ma sensu dodawać więcej. Najlepiej, kiedy dodamy już, kiedy właśnie na przykład taki sos przestygnie. Ja czasem używam też takich olejków do, do wyrobu własnej czekolady czy ciastek, no ale tutaj już jakby właściwości terapeutyczne zostają, że tak powiem, wypalone, ale aromat zostaje, więc, więc polecam. To tyle, jeżeli chodzi o sposoby korzystania z olejków eterycznych. Gdybyście mieli jeszcze jakieś tam pytania, to, to bardzo Was serdecznie zachęcam, żebyście tutaj pod postem pytali. Może macie jakieś pomysły, może chcecie się czegoś konkretnego dowiedzieć na temat olejków eterycznych, to, to bardzo będę wdzięczna i będę czekać na, na Wasze zapytania. Na dzisiaj Wam dziękuję, życzę Wam pięknego dnia i jeśli chcielibyście się mnie, mi odwdzięczyć za, za ten wykład, jeżeli ten wykład Wam się e, spodobał, to możecie zaprosić mnie na kawę. Będzie mi e, niezwykle e, miło. Link tutaj pod postem się znajduje do, e, do tej kawki i teraz już życzę Wam naprawdę pięknego dnia i do zobaczenia niebawem.